Dzisiaj większość dnia spędziliśmy na plaży. Jak wiecie, ten wyjazd jest po to, żeby głównie naładować baterię, więc pierwszy dzień spędziliśmy właśnie nad tym, żeby powylegiwać się na plaży, pokorzystać ze słońca, pokąpać się w oceanie. Mam wielkiego farta, że nasz hotel znajduje się przy, tuż przy jednej z najpiękniejszych plaż w całym Puerto de la Cruz. Jeszcze z tym e, dzisiejszym plażowaniem wiąże się bardzo ciekawa historia, bo gdy nagrywałem setki, które tam chcę umieścić w jednym z vlogów dla Was, e, na środku plaży nagle wylądowało, e, wylądowały dwie załogi paralotniarskie. I to było dosyć duże wydarzenie, bo ci goście po prostu wylądowali między ludźmi, między nami. Ja w tym momencie akurat nagrywałem falę i wylądowali tuż, tuż pod moimi nogami. To było coś naprawdę mocno niespotykanego dla mnie, nie? Teraz zrobię wam jeszcze taką ładną przebitkę z golden momentem. Tak wygląda plaża Puerto de la Cruz. E, no naprawdę, jeżeli będziecie chcieli e, uciec gdzieś z Polski w grudniu, wcale nie ma potrzeby uciekać do jakiegoś Egiptu czy do jakiejś Turcji. Skorzystajcie z czegoś bardziej europejskiego, z czegoś bardziej takiego komfort. E, I dlatego was mocno zapraszam do, do, na Teneryfę i do Puerto de la Cruz. Ta góra tam w tle, jak będziecie widzieć, to jest Teide, najwyższy wulkan e, na wyspie. W ogóle chyba najwyższe wzniesienie w całej Hiszpanii. E, mam wielki plan, żeby e, wdrapać się tam. Oczywiście nie mam permitu, ale o tym jeszcze będziemy rozmawiać, e, jak trochę rzeczy się po prostu powyjaśnia. Teraz zabiorę was na, na spacer po mieście. E, już zaczyna się wieczorny ruch. Jak gdyby skończyła się siesta i e, jak gdyby Hiszpanie po pracy wracają do domów. E, no i zaczyna się tu wtedy życie. To jest też w ogóle taki... E, to jest też zupełnie inny sposób e, funkcjonowania niż to, do czego my jesteśmy przyzwyczajeni, bo e, u nas e, życie toczy się e, w, takich, w takim rytmie dobowym, nie? W sensie razem z, ze świtem i zamiera razem z nocą. Tutaj, e, tutaj nie mogłoby to, e, to funkcjonować. Dzisiaj spędziłem no, kilka godzin na plaży, nie do końca dobrze się smarując. No i jestem cały czerwony, nie? Bok mam spalony dosłownie jak Kmicic po obronie Częstochowy. No i e, Wyobrażam sobie, że na dłuższą metę takie funkcjonowanie byłoby niemożliwe. W sensie nie wyobrażam sobie, jak można byłoby pracować tutaj w południe. Dlatego ten system, e, system polegający na e, sieście, że się pracuje wcześniej rano i po południu, e, ma jak najbardziej bardzo dużo sensu. E, no właśnie, teraz, e, jak mówię, mamy godzinę siedemnastą trzydzieści pod osiemnastą. E, no i kończy się ten, e, ten czas siesty i jak gdyby miasto wraca do życia. W ogóle spójrzcie na to, jaka tu jest roślinność. E, zrobię taką przebitkę, pokażę wam palmy, których jest tu po prostu mega dużo. To miejsce, gdzie jest nasz hotel, po prostu znajduje się w, takiej, w takim obszarze, gdzie jest dużo, dużo hoteli. E, a tutaj, gdzie idziemy, to jest właśnie takie, taki obszar niższej zabudowy, gdzie spokojnie można spotkać właśnie wiele restauracji, barów, pubów. Takie po prostu turystyczno-restauracyjne miejsce, w ogóle bardzo fajne. Tutaj lampy przypominające polery na, w marinach. Fajnie to wygląda. No i mamy coś ciekawego. W Puerto, może to za pierwszym razem nie zauważyłem, ale jest całkiem sporo e, murali. Ten tutaj e, wygląda trochę jak ostry. Nie wiem, czy O S T R był <laughs> w Puerto de la Cruz, no ale trochę wygląda, jakby był uwieczniony na jednym z tutejszych murali. Spoko bardzo to wygląda. No i mamy ko- kolejny mural. Fajnie to wygląda. Robi to duże wrażenie. No i uzupełnia miasto, szczerze wam powiem. Tu są okolice targu rybnego. Spoko- jak gdyby tutaj co rano rybacy stąd wypływają, można tutaj kupić e, świeże ryby. I to jest miejsce, gdzie niektórzy przychodzą się kąpać, to jest jedna z plaż, ale też tutaj po prostu e, stąd startują łodzie rybackie. Tutaj mamy pomnik dziewczyny z owocami morza. O. Niestety pomnik został e, nawiedzony przez, przez dzieci. No, to taki piękny budyneczek.
Fajnie to wygląda. Powiem Wam, że strasznie dobrą robotę na głowę i w ogóle na nastrój robi ta pogoda. Bo jak sobie myślę o pizgawicy, która miała miejsce ostatnimi dniami w Polsce, to naprawdę można szaleć. A tu jest po prostu przyjemnie. Naprawdę. Roślinność tutaj jest super. Na każdym kroku można znaleźć jakieś monstrualne kaktusy, tak jak na przykład tutaj, czy olbrzymie palmy, jak tutaj, czy przeolbrzymie bananowce, jak tutaj. To jest bananowiec, jeżeli ktoś by nie wiedział. To jest ten kaktus, o którym mówiłem. No tu kolejny bananowiec. A tu mały hiszpański kościółek pośród palm i bananowców. Fajnie, nie? Fajna sprawa. Fajny mam kadr. Dosłownie jak Borek, który nagrywał filmik o odejściu Paula Sousy. No, to mamy już wieczór. Czekam na moją partnerkę. Ale myślę, że może mogę to wykorzystać ten czas na to, żeby wam trochę powiedzieć o, o naszych planach. Bo zrobiliśmy w ten sposób, że wynajęliśmy hotel, bo po prostu był w fajnym miejscu i w fajnej cenie. I hotel jest ze śniadaniami. Chodzi o to, żebyśmy co rano mieli ten rytm, że sobie wstajemy o określonej porze i bo czeka nas po prostu śniadanie. No i umówmy się, pobudka z, w postaci małej czarnej kawy na dzień dobry jest zawsze dobrym pomysłem. No, a, a dlaczego nie braliśmy pod uwagę jakiegoś all inclusive czy jakiegoś jedzenia w hotelu? Z kilku względów. Ja tak jak mówiłem, ja nie za bardzo jestem fanem hotelowego jedzenia. Uważam, że zazwyczaj jest to po prostu jedzenie robione najmniejszym kosztem, tak po prostu, żeby nakarmić bardzo dużą ilość osób. Co przez kilka dni może się sprawdzać, bo przez kilka dni możesz jeść takich, takie rzeczy, których wcześniej nie jadłeś, ale na dłuższą metę jest tak, że te potrawy po prostu będą się powtarzać, będą nudne, no i tyle. I chciałbym po prostu wykorzystać ten czas na różne testy kulinarne. Jeżeli w restauracji znajdę coś, co jest po prostu interesujące, coś, co mnie zaciekawi, to będę teraz tego próbował, nie? W sensie Dzisiaj przeglądając na przykład, szukając pomysłu na restaurację na wieczór, znalazłem restaurację, która oferuje dania z królika. A jest, a muszę wam przy-, się przyznać, że nie wiem, czy jadłem już królika. Zobaczymy, czy uda nam się dzisiaj tam pójść, czy może innego dnia, ale będę celował w takie rzeczy, nie? To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że naprawdę zależy nam na tym, żeby mieć dużą wolność. Bo nie chodzi o, nam o to, żeby po-, powiedzmy wracać na kolację do, do domu, bo, bo jest kolacja. Chcemy mieć na tyle dużą wolność, żeby móc jeszcze podróżować po wyspie. Bo plan mamy taki, żeby przez kilka pierwszych dni odpocząć, poleżeć na plaży, zwiedzić to, tutaj okoliczne miejsca, a dopiero później, od drugiego tygodnia, będziemy, mamy zarezerwowany samochód i będziemy zwiedzać całą wyspę. Planów jest sporo. Mamy pomysł, żeby wyskoczyć do tutaj największego parku rozrywki wodnej, takie wielkie Santiago. Mamy pomysł, żeby pojechać na Teide, być może e, dostać się tam właśnie na zachód słońca albo po zmroku, tak żeby zobaczyć, jak e, słońce znika za horyzontem, za oceanem. E, no, jest kilka takich planów po prostu, które chcielibyśmy zrealizować, a które no, w dużej mierze będą sprzeczne z jak gdyby ofertą hotelową, nie? E, I tak, mam takie poczucie, że to będzie dobry czas. E, I zobaczymy. Mam nadzieję, że będziecie mi, nam towarzyszyć w tych, w tych przygodach, które się będą tutaj działy. To wiem, że to jest dopiero początek tego wszystkiego, nie? Początek tego nagrywania, ale fajnie po prostu się prowadzi tego vloga. Powiem wam, że to jest jeszcze jedna kolejna rzecz, która chodzi mi po głowie, że po prostu fajnie jest mówić. Jeszcze fajnie byłoby pewnie usłyszeć, że ktoś słucha po drugiej stronie, ale zobaczymy. Czas pokaże, co to będzie. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Wzięliśmy dzisiaj tapasy. No i na pierwsze, jako pierwszy tapas idzie, idą ziemniaczki z takimi trzema sosami. Jeden ten zielony to jest natka pietruszki. Dobrze mówię? A ten żółty jest z owo-, migdałowca? Tak. Okej. I do tego żółtego została dodana na, y, pan właściciel, bo to tak wygląda, że to jest z rodzinnego przepisu, dodał nam y, ostry chili. I naprawdę powiem wam, że jest to... Tak, to sosy są oczywiście własnej roboty i powiem wam, że to jest naprawdę, ale naprawdę e, pikantne.
Ziemniaczki są przygotowane tak jak wczoraj po kanaryjsku, czyli on, one wygląda na to, że one są po prostu gotowane w osolonej wodzie bardzo mocno. No i, i tyle, zaraz spróbuję i wam powiem. Ale ziemniaczek, zielony sosik. Ten zielony jest naprawdę smaczny. Do tego sangria. W ogóle fajne miejsce. Przy wejściu przywitał nas właściciel, który pokazał nam całą kartę. No i opowiedział, e, co mają w, w menu. Okej. Okay. Bardzo przyjazne miejsce, fajnie oceniane na Google. Nie za tanie, szczerze powiem. Ale no, wygląda, wygląda ciekawie. Jeszcze w programie mamy kolejne tapasy. Ten zielony sosik z natki pietruszki. Trudno jest powiedzieć, co w środku, ale jest bardzo smaczne.
Czosnek.
A to też
Dużo czosnku i pietruszki.
dużo czosnku, pietruszki, jakaś oliwa. Powiedziałbym, że może jakieś cytrusy. Coś w tym stylu. Naprawdę fajna, fajna sprawa.
No i świeże pieczywko.
Mm.
To jest naprawdę...
Ta bułeczka wygląda, jakby była wypieczona kilka minut temu. Knajpkę pokażę jeszcze Wam na koniec. No nie jest to najpiękniejsza knajpa na świecie. Znowu. Ja mam wrażenie, że tu jest taki styl, że ten wystrój jest zrobiony tak trochę na odwal się. Mm, momentami. Mm. No. W programie mamy jeszcze kilka tapasów, więc zobaczymy, co będzie. No, jest to interesujące. Co do samej knajpy, no jest dużo obłożenia. W sensie co chwila robi się kolejka, wszystkie stoliki są pełne. Nie jest jakoś bardzo późno. Zobaczymy. Kolejny żółty ziemniaczek.
Pokażę Wam jeszcze porcję. No ona...
Już trochę było.
Oczywiście trochę już było, ale to nie jest największa porcja na świecie. To jest porcja tapasowa, mamy trzy tapasy. Były do tego dwie bułeczki świeże. No, no.
dziewięć euro. Nie, to kosztuje trzy.
Nie, to kosztuje trzy euro, więc to, to, ale to pamiętajcie, że to jest specjalność lokalu. Zaraz wjadą kolejne rzeczy. Włączę się, jak będą właśnie już kolejne, e, kolejne tematy. No i wjechał...
Może winko są zwykłe?
Słucham?
Może
Zostanę przy tym. Dobra, wjechał drugi, e, drugi tapas. Kawałki kalmarów z tym zielonym sosikiem. Albo takim, który udaje ten sosik. Też to dobrze wygląda, zaraz będziemy próbować. O, właśnie. Hmm. No to lecimy z kalmarem. No dzisiaj jest w ogóle szałpał owoców morza. Bardzo ładnie wygląda ten kalmar. Sosik jest inny. Ja czy powiedziałbym, że to jest coś super specjalnego? Na pewno kalmar jest świeży. Jest nie chrupiący, nie jest też no, takim glutem, jak czasem się zdarza. Ja nie powiedziałbym, że, że jest najlepszy na świecie. Będąc w Egipcie, w Dahabie jadłem lepsze owoce morza, bym powiedział. Ale jest taki przyzwoity. Na razie ziemniaczki wygrywają z kalmarami. No, no i oczywiście pieczywka jest też bardzo, bardzo na plus. Knajpa jest pełna e, obcokrajowców. No jesteśmy w miejscu, które raczej nie jest dla lokalsów, a raczej jest dla turystów, bo trochę tak wygląda, jakby była pełna Niemców i Brytyjczyków starszych. Ale się skusiliśmy. Zobaczymy, co będzie dalej. Hmm. Jak mówię, jadłem lepsze, lepsze kalmary. Te były, powiedzmy, że przyzwoite. To teraz y, poczekamy już na ostatnią, na ostatnią część tego y, posiłeczku. Wracamy do ziemniaków.
No i ostatni wjeżdża tuńczyk. Trudno by powiedzieć, co to jest, bo to jest tuńczyk w, w jakimś sosie. To duże są te kawałki tego tuńczyka. E, chyba nie widziałem nigdy takich kawałków inaczej niż we stek, w steku z tuńczyka. No dobra, spróbujmy. Spróbujmy, jak to smakuje. Dobra, wjeżdżamy w tego tuńczyka. On jest w jakimś sosie. Co to jest za sos?
Nie, nie wiem, czy on jest jakiś cebulowy.
Trudno jest powiedzieć, co to jest za sos. Powiedziałbym, że to jest jakiś koper albo mm, te rejony ten sos. Tuńczyk jest na pewno świeży. To są takie,
Jest jakaś kolendra?
takie kawałki.
Pyszny.
No, bardzo pyszny jest. No ciekawe. Ciekawe to jest połączenie. Porcja jest nieduża. Mm. Ale powiem wam szczerze, że to byłby najlepszy tuńczyk, jakiego jadłem w kawałkach, bo próbowałem kiedyś z- zrobić steka z tuńczyka, takiego dostępnego w Lidlu. Z, czasem tam sprzedają steki z tuńczyka. Chciałem czarować moją partnerkę. Skończyło się na tym, że <laughs> nasze koty dostały wielkie kawałki tuńczyka, bo no nie, nie za bardzo to wyszło. A tak to tuńczyka zazwyczaj widywałem w sałatce z tuńczyka albo w puszce. No. Nie no, jest to niezłe. Jest to niezłe. Jest świeżutkie, jest ciepłe. No to jest taka pozycja do powtórzenia, powiedziałbym. No podsumowując te trzy pozycje, to ziemniaczki i sosy.
Moim zdaniem ta knajpa bardziej zasługuje na cztery i sześć niż ta na Google, niż ta wczorajsza.
Mm. Okej, to jest, tu się pojawił ciekawy wątek. Jak, jak się mają oceny do tego, co, co jest w ofercie. E, wczoraj jedliśmy też w knajpie, która była na cztery i sześć. Ja bym powiedział, że tamta jest na cztery i sześć, bo jadłem naprawdę dobrą tą koźlinę. Dzisiaj e, ta knajpa też ma cztery i sześć, ale tutaj Ewela mówi, że bardziej zasługuje ta knajpa niż tamta na cztery i sześć. Ja powiedziałbym, że nie dałbym tej knajpie dzisiejszej cztery i sześć.
Dlaczego nie?
Po, ponieważ przede wszystkim poziom jest e, bardzo zbliżony. Poziom jest bardzo zbliżony. Dwa, yy, cenowo to jest, yy, to jest droższe. A jak gdyby poziomem bardzo nie odskakuje. Te rzeczy są smaczne. Powiedzmy, że yy, i te ziemniaczki, ten tuńczyk są absolutnie do powtórzenia, są fajne. Ale te kalmary, czy były jakieś za specjalne? Poprawne po prostu.
Nie wiem, tamten chleb, który nam dali w przystawce, to był kryminał.
Okej. Tu są plusy. Plusem jest yy, przystaw, yy, chleb, jaki został podany w przystawce. To się zgadzam. Tamten był po prostu bułką małgośką wrocławską, z najzwyklejszą. A dzisiaj dostaliśmy własne wypieki. Nie wiem, dobra, zobaczymy. Na koniec jeszcze zrobię podsumowanie cenowe, które może w ogóle was zaskoczyć, podejrzewam, ale no, jest całkiem nieźle. Dwa na trzy dania bardzo dobre, jedno poprawne, więc bardzo smaczna kolacja. Podsumowując, kolacja składająca się z trzech tapasów i pół litra sangrii wyszła trzydzieści siedem euro. Bardzo smacznie. W sensie, jak gdyby było warte swojej ceny. Bardzo miły właściciel, fajna obsługa, mega czyste miejsce.
Czysty kibel.
Czysty kibelek. Fajnie, fajnie to wygląda. Mogę to, możemy to z, czystą, z czystym sumieniem polecić. E, bardzo miły i kompetentny właściciel każdemu gościowi tłumaczy i poleca swoje, swoje potrawy.
Three hours later.
Ale tak, jest knajpa chińska. Jest knajpa e, indyjska. Jest przynajmniej ki- kilka pizzerii. Jest dużo kuchni hiszpańskiej. Myślę, że dobrym pomysłem jest odpalenie knajpy polskiej. To, czego brakuje tego miastu, to, to schabowy i pierogi. I tak bym nazwał tą knajpę. Schabowy i pierogi. Ciekaw jestem, czy znalazłbym jakichkolwiek klientów, bo zakładam, że no, mieliby problem z wymówieniem schabowy i pierogi. Ale z drugiej strony, może to właśnie otwierają się przed mną nowe możliwości. Może moim przeznaczeniem jest zostać szefem kuchni knajpy schabowej pierogi. Trzeba mierzyć wysoko. Żeby zajść daleko, trzeba mierzyć wysoko. Tak to, tak to widzę, tak o tym myślę.